Wujek, na...
Nie wyjdę.
Tu masz! Tu podjedź.
One tu pójdą przez jezdnię, ja widzę. Przestań, prowadzący Daniel Biały jako... O, proszę. O, widzisz?
Śliczność.
Piękny Daniel.
Piękny.
Jeden przeszedł. Zaraz pójdzie cała gromadka, to znaczy trzy. Pięknie tu jest na drodze.
Śliczny.
Przechodzi, jesteśmy na wysokości szpitala w drodze, która prowadzi do Fenikowskiego. Jesteśmy obróceni do drogi na Kąpino. Tu idzie szary Daniel, a tam taki duży biały stoi.
Biały też tam jest, zobacz, też tam jest biały, widzieliśmy coś.
Tak, tak, i tam widzimy.
Tam są dwa białe, zobacz.
Tak, widzimy to. Jesteśmy, specjalnie wjechaliśmy w tą ulicę, żeby je zobaczyć. One podchodzą do gospodarstwa domowego i w tym gospodarstwie tutaj się zatrzymały.
Tu stoi, zobacz, tu stoi.
Teraz przeszły przez jezdnię, przez tę ulicę i idą sobie tutaj. Jeżeli nie będę ruszał kamerą, to Państwo zobaczycie. Piękna rodzina Danieli, widzimy je wszystkie. Myślę, że Wy też Państwo, ale cudownie. <laughs> No, warto podziwiać. Proszę uprzejmie, jak ktoś powie, że Wejherowo to wioska, to nawet niech jest, bo w takiej wiosce aż miło mieszkać. No, proszę bardzo. Pewno, że mamy lasy, pewno, że mamy dzikie zwierzęta w okolicach, ale gdzie są takie miasta, wskażcie mi Państwo, gdzie tak właśnie swobodnie sobie Daniele chodzą. No zobaczcie tego wielkiego Daniela, który tutaj jak biały jeleń stoi. <laughs> On się nie musi myć, on już jest firma mydło biały jeleń. No proszę, zobaczcie Państwo, czy to nie jest piękne. Idzie sobie przez gęstwiny. Dojedziemy do tamtych. Pokażemy Państwu tamte, które tu stoją na górce. O, się walczą młode jelonki. <laughs> Jeszcze raz poszukam tego, który tu w lesie jest. A te młode tutaj są na drugiej stronie. No, trzeba patrzeć w kamerę, bo ty pokazujesz las, a nie te zwierzęta. Patrzysz w kamerę, o, dopiero teraz. Patrzcie, próbują krzaki poprzewracać. Na pewno bawią się jeszcze. Coś tu się plątały chyba jeszcze przy okazji. Bo ja widzę, że ty nie widzisz tych zwierząt, tylko krzaki. Proszę. Teraz. Proszę pilnuj.
Chyba się nie zaplączą te maluchy.
Stań, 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 stań. Coś pięknego.
No to wygląda. Czekaj, czekaj, bo mi się tu próbują walczyć na te dwa. I tutaj ciemny stoi, się przygląda im. Widzisz, to na tym ekranie to?
Mhm.
Te dwa. Nasłuchują, gdzieś słyszał jakiś dźwięk. Weź obniży to. Słyszycie, stuk, rogami stukają. Jesteśmy bardzo blisko, mamy uruchomiony silnik. Pokaż tutaj tę kamerę. Przerwiemy to nagrywanie. W każdym bądź razie jest to bardzo sympatyczny obrazek, takie zwierzęta.